Moim osobistym zdaniem istnieje multiwersum wszechświatów.
This is just my own feeling, that there is a multiverse. As we are speaking, universes are being created.
Nawet w czasie naszej rozmowy powstają nowe wszechświaty.
We want proof.
Potrzeba nam konkretnego dowodu.
We want concrete proof, and that may come from something called dark matter.
Może nam go dać coś, co nazywamy ciemną materią.
You see, of universes, the number of forms of matter can be infinite.
Liczba wszechświatów, form materii może być nieskończona. Ziemia umrze za pięć miliardów lat, kiedy pochłonie ją Słońce.
Die about five billion years from now, when it is eaten up by the sun. How will the sun die?
A jak umrze Słońce?
The sun will not die in fire.
Słońce nie spłonie, lecz zamarznie.
The sun will die in ice. To escape the ultimate death of the universe might be to leave the universe.
Zatem jedynym sposobem na uniknięcie śmierci wszechświata może być ucieczka z niego.
This science beyond what is testable with our instruments today.
Mówimy tu o nauce wykraczającej poza to, co potrafimy zbadać za pomocą instrumentów.
But by the time science fiction becomes
Czasem jednak fikcja naukowa staje się faktem.
Partnerem kanału jest Diuna Group, zajmująca się tłumaczeniami z wykorzystaniem A I.
A partnerem tego odcinka jest siepomaga kropka p l.
What is the biggest challenge today for quantum physics?
Jakie jest obecnie największe wyzwanie dla fizyki kwantowej?
The greatest challenge in all of physics is the unification of the two great theories, quantum mechanics and relativity.
Unifikacja dwóch wielkich teorii: mechaniki kwantowej i teorii względności.
The only theory which can do this at the present time is string theory.
Jedyną teorią, która mogłaby tego dokonać, jest teoria strun, ale jest pewien problem.
But string theory has a challenge, and that is, why do we have so many string theories?
Dlaczego mamy tak wiele teorii strun?
It turns out that there's no one solution of string theory.
Okazuje się, że w teorii strun nie ma jednego rozwiązania.
Similar to Newton's laws of gravity.
Podobnie jak w przypadku praw grawitacji Newtona, liczba rozwiązań jest nieskończona.
How many solutions of Newton's laws of gravity are there?
Kule armatnie, rakiety, tenis, pływanie, asteroidy, słońce, gwiazdy.
Infinite number. Cannonballs, uh, rackets, tennis, swimming, asteroids, suns, stars. They're all solutions of Newton's theory.
Wszystkie one stanowią rozwiązania teorii Newtona.
So how many solutions of Newton's theory are there?
Ile jest zatem rozwiązań teorii Newtona?
An infinite number. Same thing applies to string theory.
Nieskończona liczba. Tak samo jest z teorią strun.
String theory, like Newton's theory, has an infinite number of solutions.
Podobnie jak teoria Newtona, teoria strun ma nieskończoną liczbę rozwiązań.
But the question is, which one is ours?
Pytanie jednak brzmi, które z nich jest nasze?
That is the number one question facing string theory.
To fundamentalne pytanie teorii strun.
Of all the strings that exist, they're all beautiful.
Wszystkie istniejące struny są piękne i działają, ale która z nich opisuje nasz wszechświat?
They work. But which one describes our universe?
Nie wiemy.
We don't know, because we don't know that much about the Big Bang.
Dlatego, że niewiele wiemy o wielkim wybuchu.
Once we understand the creation of the universe, then we can test it against string theory.
Kiedy zrozumiemy, jak powstał wszechświat, będziemy mogli sprawdzić tę wiedzę z teorią strun.
But right now, we do not understand the Big Bang.
Dziś jednak nie rozumiemy wielkiego wybuchu.
Um, you, you talk about the Big Bang.
Mówi pan o wielkim wybuchu.
Um, do you think that universe, universe had a beginning?
Czy pana zdaniem wszechświat miał początek?
I personally think, and this is just my own feeling, that there is a multiverse of universes.
Moim osobistym zdaniem istnieje multiwersum wszechświatów.
<clears throat> Think of a bubble.
Weźmy bańkę mydlaną.
A bubble can collide with other bubbles, creating a bigger bubble.
Może ona zderzać się z innymi bańkami i łączyć w większe bańki.
Or a bubble can fission in half to create two smaller bubbles.
Może też pęknąć na dwie mniejsze bańki.
That's the Big Bang.
Na tym polega wielki wybuch.
So in other words, the Big Bang is when these bubbles bump into other bubbles or collide.
Na zderzeniu baniek.
This is the multiverse theory, the theory that there's not just one universe, but an infinite collection of these universes.
Tak mówi teoria multiwersum i zakłada, że nie istnieje jeden wszechświat, lecz ich nieskończona liczba.
And that at the beginning of time, one of these universes came out and this bubble expanded to create our universe.
Na początku czasu jeden z takich wszechświatów się wyłonił, a jego bańka rozszerzyła się, tworząc nasz wszechświat.
But there are other bubbles out there, other bubbles that can also expand in a multiverse of universes.
Istnieją jednak inne bańki, które również mogą się rozszerzać w multiwersum wszechświatów.
And that's why string theory has an infinite number of solutions, because these solutions are different ways in which you can have Big Bangs.
Dlatego teoria strun ma nieskończoną liczbę rozwiązań. Rozwiązania te oznaczają różny przebieg wielkich wybuchów.
So in other words, Big Bangs happen all the time.
Do wielkich wybuchów dochodzi w każdej chwili.
Even as we are speaking, universes are being created.
Nawet w czasie naszej rozmowy powstają nowe wszechświaty.
But there is no evidence for multiverse theories, or they exist.
Nie ma jednak dowodów na istnienie multiwersum.
Only hypothesis.
To jedynie hipotezy.
The weak part of this whole theory is that it's all simply a theory at the present time.
Słabością całej tej teorii jest to, że dziś to tylko teoria.
We want proof.
Potrzeba nam konkretnego dowodu.
We want concrete proof, and that may come from something called dark matter.
Może nam go dać coś, co nazywamy ciemną materią.
You see, string theory is not just a theory of electrons and protons and neutrons.
Teoria strun to nie tylko teoria elektronów, protonów i neutronów.
It's a theory of music with higher notes, notes beyond the electron, beyond the proton, and we think that could be dark matter.
To teoria muzyki o nutach wyższych od elektronów i protonów. Przypuszczamy, że tworzy je ciemna materia.
Dark matter makes up most of the matter of the universe.
Stanowi ona większość materii we wszechświecie.
We think that atoms make up the universe, right?
Wydaje się nam, że wszechświat jest zbudowany z atomów.
Wrong.
Nieprawda.
We realize now that most of the universe is dark.
Dziś rozumiemy, że większość wszechświata jest ciemna.
Most of the universe is not made out of atoms.
Wcale nie jest zbudowana z atomów, tylko z nowej substancji, która naszym zdaniem jest kolejną oktawą struny.
It's made out of a new substance, which we think is the next octave of a string. How many octaves does a string have?
Ile oktaw ma struna?
An infinite number.
Nieskończenie wiele.
So the number of universes, the number of forms of matter could be infinite.
Podobnie liczba wszechświatów, form materii może być nieskończona. Może to być ciemna materia.
That could be dark matter. Dark matter, we investigate with our telescopes, our instruments.
Badamy ją za pomocą teleskopów i innych instrumentów.
This is not science fiction.
To nie jest science fiction.
Most of the universe is made out of dark matter.
Większość wszechświata jest zbudowana z ciemnej materii.
And string theory is the only theory rich enough to explain not just neutrons and protons, but dark matter as well.
A teoria strun jest jedyną rozbudowaną wystarczająco, aby wyjaśnić nie tylko neutrony i protony, ale też ciemną materię.
Talking about the multiverse theory, black hole can be the gateway, the gateway to the another world, to the another universe.
Skoro mówimy o teorii multiwersum, czy czarne dziury mogą być wrotami do innego świata, innego wszechświata?
Some people say that black holes look like a hole in space.
Niektórzy twierdzą, że czarne dziury są jak dziura w kosmosie.
And if there's a hole in space, then what does it connect to?
A skoro tak, to dokąd prowadzi?
Well, the first person to talk about this was Albert Einstein.
Jako pierwszy mówił o tym Albert Einstein.
In nineteen thirty-five, Albert Einstein wrote the first paper on a black hole being a gateway, a gateway to another universe.
W tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku napisał pierwszą pracę o tym, że czarna dziura może być bramą do innego wszechświata.
So think of a funnel, a funnel that looks like this that has a neck, and then Einstein put two funnels together to create
Miałaby wyglądać jak lejek z szyjką. Einstein połączył ze sobą dwa lejki, tworząc kolejny lejek,
The another
another bubble.
kolejną bańkę.
In other words, on the other side of a black hole is another black hole.
Innymi słowy, po drugiej stronie czarnej dziury jest inna czarna dziura.
Two black holes joined together at the hip.
Dwie czarne dziury są połączone, o czym mówił sam Einstein.
A, a picture which was introduced by Einstein himself. Today we call them Einstein-Rosen bridges, or bridges between universes.
Dziś nazywamy je mostami Einsteina-Rosena, mostami łączącymi wszechświaty.
Do you believe that the bridges exist, could exist?
Czy wierzy pan w istnienie tych mostów?
It looks like a little bit like a
Now,
Wygląda to trochę jak science fiction.
science fiction, you know.
oh yeah. First of all, some people say, isn't this science fiction, a black hole being a gateway to another universe?
Niektórzy pytają, czy to nie science fiction. Czarna dziura jako brama do innego wszechświata.
Well, of course, we're dealing with science beyond what is testable with our instruments today.
Oczywiście. Mówimy tu o nauce wykraczającej poza to, co potrafimy zbadać za pomocą instrumentów.
So by definition, it's gonna be science fiction.
Z definicji jest to fikcja naukowa.
But sometimes science fiction becomes science fact.
Czasem jednak fikcja naukowa staje się faktem.
Now, if there are gateways to other universes, then could this be a solution to the ultimate death of the universe itself?
Skoro istnieją bramy do innych wszechświatów, to czy mogą one wyjaśniać ostateczną śmierć wszechświata?
The universe is expanding.
Wszechświat się rozszerza. W czym się rozszerza?
What is it expanding into?
Jak długo to potrwa?
How long will this expansion take place? Some people think that the expansion of the universe will go on forever.
Zdaniem niektórych wszechświat będzie się rozszerzał wiecznie. Z czasem będzie coraz zimniejszy, aż w końcu wszystko zamarznie.
Things will get colder and colder with time, and everything will eventually freeze to death. Because physics is not just a theory of the beginning, it's also a theory of the end.
Fizyka jest nie tylko teorią początku, ale także teorią końca.
So for example, how will the Earth die?
Jak zatem umrze Ziemia?
The Earth will die about five billion years from now when it is eaten up by the sun.
Ziemia umrze za pięć miliardów lat, kiedy pochłonie ją Słońce.
How will the sun die?
A jak umrze Słońce?
The sun will not die in fire.
Słońce nie spłonie, lecz zamarznie.
The sun will die in ice. The sun will freeze over billions of years from now.
Stanie się to za miliardy lat.
And then what about the stars that we see twinkling in the universe?
A co z gwiazdami, które widzimy na niebie?
They will eventually exhaust their, their nuclear power, and they will also turn to ice.
Pewnego dnia wyczerpią swoją energię nuklearną i również zamienią się w lód.
And then the big question is, will the universe die in fire, or will the universe die in ice?
I najważniejsze pytanie, czy na koniec wszechświat spłonie? Czy może zamarznie?
I don't know the answer to this, but if the multiverse theory is correct, it means that our universe will probably die in ice, and we will all freeze to death at some distant point in the universe.
Nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale jeśli teoria multiwersum się nie myli, to nasz wszechświat zapewne zamarznie. Wszyscy zamarzniemy na śmierć w odległym miejscu wszechświata.
And so the only way to escape the ultimate death of the universe might be to leave the universe, to create an artificial wormhole, a gateway to another universe, a bubble, a lifeboat, to take intelligent life from the dying old universe and to repopulate the young new universe where we can mess up that universe as well.
Zatem jedynym sposobem na uniknięcie śmierci wszechświata może być ucieczka z niego. Powinniśmy stworzyć sztuczny tunel czasoprzestrzenny do innej bańki. Zbudować szalupę, która zabierze inteligentne życie z umierającego starego wszechświata i zaludnić młody wszechświat, który potem będziemy mogli popsuć.
Have you ever think about the simulation theory?
Czy rozważał pan teorię symulacji, mówiącą, że żyjemy w symulacji?
That we are living in a simulation or something like that. There is a lot of uh, uh, people that support this science fiction could Science fiction theory.
Wielu ludzi wierzy w tę teorię rodem z science fiction.
Have you ever think about that?
Co pan o tym sądzi?
When people see the movie The Matrix, people wonder, is it really just a movie?
Czasem po obejrzeniu filmu Matrix ludzie zastanawiają się, czy to naprawdę tylko film.
Or maybe we are puppets.
A może jesteśmy marionetkami tańczącymi, kiedy ktoś pociąga za sznurki.
We are dancing in a world where somebody's pulling the strings and somebody hits the play
Yep.
Ktoś naciska przycisk i uruchamia wszechświat.
button and then the universe unfolds, and then you push the stop button and everything stops.
A potem wciska stop i wszystko zatrzymuje.
Is that a possibility?
Czy to możliwe?
Well, I think not.
Nie sądzę.
Because of the fact that quantum mechanics gives us different alternate, uh, alternate universes, and this multiverse theory, therefore, is untestable.
Mechanika kwantowa daje nam różne alternatywne wszechświaty. Dlatego teoria multiwersum jest niesprawdzalna.
You don't know for sure whether or not quantum mechanics can give you all these different kinds of universes that are fictitious and that were all scripted ahead of time.
Nie wiemy na pewno, czy mechanika kwantowa daje nam te różne wszechświaty, które są fikcyjne i z góry wymyślone.
In other words, it's an untestable theory.
Krótko mówiąc, tej teorii nie da się sprawdzić.
So I personally think that it probably violates quantum mechanics also.
Moim zdaniem może ona również naruszać zasady mechaniki kwantowej.
It violates the uncertainty principle. The theory of the Matrix is a theory without quantum mechanics.
Zwłaszcza zasadę nieoznaczoności.
It's a Newtonian type theory.
Matrix jest teorią pozbawioną mechaniki kwantowej.
So the universe is not Newtonian.
To teoria typu newtonowskiego.
The universe is quantum mechanical.
Wszechświat nie jest jednak newtonowski.
And therefore, I think that we do not live in a matrix, that this conversation was not preordained.
Jest oparty na mechanice kwantowej. Dlatego uważam, że nie żyjemy w Matrixie, że nasza rozmowa nie była z góry zaplanowana.
Which university's group of, of scientists are the closest to great unification theories?
Która grupa naukowców jest najbliżej teorii wielkiej unifikacji?
Many scientists believe that the ultimate goal of physics is unification, to unite the left hand and the right hand of the universe, to unite quantum mechanics with relativity, to create a relativistic theory of quantum mechanics.
Zdaniem wielu naukowców fizyka dąży do unifikacji, do zjednoczenia obu ramion wszechświata, połączenia mechaniki kwantowej z teorią względności, do stworzenia relatywistycznej teorii mechaniki kwantowej.
That is the ultimate goal.
Dotychczas jedyną teorią, która się utrzymała, jest teoria strun.
So far, the only theory, the only theory which has survived all challenges is string theory. Now, that doesn't mean it's correct, because we can't test the theory, because the theory talks about particles that have energies far beyond anything that we can create on the planet Earth.
Nie znaczy to, że jest poprawna. Nie umiemy jej przetestować. Teoria ta mówi o cząstkach, których energia dalece przekracza to, co potrafimy wytworzyć na Ziemi.
In other words, we are too primitive to test string theory.
Jesteśmy zbyt prymitywni, by móc zbadać teorię strun.
String theory is out there. It exists.
Teoria strun po prostu jest, możemy się nią bawić, ale nie umiemy jej sprawdzić, ponieważ dotyczy wszechświatów, które przekraczają ludzkie pojęcie.
We can play with it, but we can't test it because it talks about universes beyond our everyday comprehension. So some people say, well, maybe I don't like string theory.
Ktoś mógłby powiedzieć, nie podoba mi się teoria strun, poproszę coś innego.
Give me an alternative. And the truth is, there is none.
Prawda jest taka, że nie ma innej teorii.
There is no alternative to string theory. Many people have tried.
Wielu próbowało.
The greatest minds of science, people like Heisenberg and Wolfgang Pauli and Schrödinger, they all tried.
Najtęższe umysły naukowe, na przykład Heisenberg, Wolfgang Pauli, Schrödinger, próbowali połączyć mechanikę kwantową z teorią względności.
They all tried to unite quantum mechanics and relativity, but they failed.
Ale się nie udało.
String theory is the only survivor.
Przetrwała tylko teoria strun.
Do you remember the moment, the time when you discover that the string theory is the best way to explore, to describe the reality around?
Czy pamięta pan, kiedy odkrył, że teoria strun najlepiej opisuje rzeczywistość?
Do you remember this time in your own story?
One of the goals of physics is to find a unifying principle, a principle which will allow us to explain so many things.
Jednym z celów fizyki jest znalezienie zasady jednoczącej, która pozwoli nam wyjaśnić wiele rzeczy.
And for me, it was a question when I realized that string theory is a theory of music.
Dla mnie to był moment, kiedy zrozumiałem, że teoria strun jest teorią muzyki.
What paradigm of human behavior allows us to explain so many things about the world?
Jaki wzorzec ludzkiego zachowania pozwala nam objaśniać świat?
Music.
Muzyka.
Music captures emotions.
Stanowi ona odzwierciedlenie emocji, może tworzyć nowe światy i jest jedynym modelem codziennego życia, który pozwala nam spójnie rozumieć otaczający świat,
It captures feelings. It can create new worlds. And it is the only paradigm that we have of everyday life that allows us to have a unified understanding of the world around us, the world of emotions, the world of feelings, all of it encapsulated in vibrating strings.
świat uczuć, a wszystko to zamknięte w wibrujących strunach.
And so it was the realization that vibrating strings is a paradigm.
Zrozumiałem, że wibracje strun są jedynym paradygmatem wystarczająco złożonym, aby wyjaśnić cały wszechświat.
In fact, the only paradigm that is rich enough to explain the entire universe.
Uh, in your book, you, you describe that about, you are writing about uh, quantum uh, photosynthesis, that the photosynthesis can take place on the quantum level.
W swojej książce pisze pan o kwantowej fotosyntezie, takiej, która zachodzi na poziomie kwantowym.
Uh, could you tell me something about it?
Proszę o tym opowiedzieć.
How is possible that photosynthesis takes place on the quantum level?
Jak fotosynteza może zachodzić na poziomie kwantowym?
Some people say, well, string theory is nice, but so what?
Niektórzy ludzie mówią, że teoria strun jest fajna, ale co z tego?
I mean, what's in it for me? What's in it for numero uno?
Co oni z tego będą mieć?
Why should I care about string theory?
Po co się przejmować teorią strun?
And the answer is that everything around us is a byproduct of string theory, including life, including the richness of our world around us.
Odpowiem, że wszystko wokół nas wynika z teorii strun, łącznie z życiem i bogactwem otaczającego świata.
Think of photosynthesis.
Fotosynteza umożliwia istnienie życia.
Photosynthesis is what makes life possible. How do we get carbon dioxide, sunlight, and create oxygen and food from it?
Jak to jest, że z dwutlenku węgla i światła słonecznego powstaje tlen i pokarm?
This is an amazing feat of nature.
To niezwykły wyczyn natury.
And yet, what makes it possible?
A co sprawia, że jest to możliwe?
Quantum mechanics.
Mechanika kwantowa.
Because without quantum mechanics, atoms fly apart.
Bez mechaniki kwantowej atomy uciekają.
Think of a solar system, for example.
Weźmy Układ Słoneczny.
You have planets going around the sun, and let's say we have two solar systems that collide.
Planety krążą wokół Słońca. Załóżmy, że dochodzi do zderzenia dwóch układów słonecznych.
What happens?
Co się dzieje?
Boom. They fly in all directions because the theory of gravity does not produce stability.
Rozlatują się we wszystkich kierunkach. Teoria ciążenia nie gwarantuje bowiem stabilności.
A theory of gravity cannot create stable matter.
Nie tworzy stabilnej materii.
Solar systems will collide and have collided and will basically throw planets apart.
Układy słoneczne zderzają się nie od dziś, a w rezultacie dochodzi do rozrzucenia planet.
In other words, classical physics is unstable.
Klasyczna fizyka newtonowska jest z natury niestabilna.
Newtonian physics is inherently Unstable. You cannot create a universe out of Newton's theory.
Nie da się stworzyć wszechświata z teorii Newtona.
However, gravity, which is quantum mechanical, can create waves, and waves of stability.
Grawitacja należąca do mechaniki kwantowej może jednak tworzyć fale stabilności.
All of a sudden you get molecules.
Nagle pojawiają się cząsteczki.
All of a sudden you get tremendous molecules like D N A composed of thousands of atoms.
Ogromne cząsteczki, takie jak D N A, złożone z tysięcy atomów.
In a Newtonian universe, it would all disintegrate.
W newtonowskim wszechświecie wszystko by się rozpadło.
Photosynthesis is impossible.
Niemożliwa jest fotosynteza, podobnie jak życie.
Life is impossible in a classical world.
W klasycznym świecie, w którym cząstki krążą wokół innych cząstek, co się dzieje, gdy wpadną one na siebie?
In a classical world where particles go around other particles, what do they do when they bump into each other? They fly apart. In other words, quantum mechanics gives you stability.
Rozlatują się wszędzie. Mechanika kwantowa zapewnia stabilność.
It gives you stable atoms, atoms which give you life, atoms which give our body.
Stabilne atomy, które dają życie, są budulcem organizmu.
Let's say I turn off quantum mechanics.
A teraz wyłączam mechanikę kwantową.
Let's say, boom, by magic, I make quantum mechanics disappear.
Mechanika kwantowa magicznie znika.
What happens?
Co się stanie?
I disappear.
Znikam.
I dissolve.
Rozpadam się w zbiór cząsteczek newtonowskich.
I dissolve into a collection of Newtonian particles that,
We are quantum mechanics.
Mechanika kwantowa to my.
in other words, we are byproducts of quantum mechanics.
Jesteśmy produktami ubocznymi mechaniki kwantowej.
Without quantum mechanics, we would dissolve.
Bez niej rozpadlibyśmy się.
Quantum mechanics is what holds atoms together.
Mechanika kwantowa spaja atomy. Mechanika newtonowska nie wystarcza do stworzenia stabilnej materii.
Newtonian mechanics of Isaac Newton is not sufficient to create stable matter.
Zderzenie układów słonecznych rozrzuca planety w bezładzie.
Look at solar systems. When solar systems collide, they fling particles, they fling planets apart. Things are unstable.
Nastaje niestabilność.
So in other words, why do we need quantum mechanics?
Po co nam zatem mechanika kwantowa?
To create stable matter.
Aby stworzyć stabilną materię.
Without quantum mechanics, you dissolve.
Bez mechaniki kwantowej rozpadniemy się we mgłę cząstek subatomowych.
You dissolve in an ocean of mist. You dissolve in a mist of subatomic particles.
Human consciousness also could be born on the quantum level.
Czy ludzka świadomość istnieje na poziomie kwantowym?
Do you believe that the theory of microtubules described by Penrose could be true?
Czy pana zdaniem teoria mikrotubul opisana przez Penrose'a może być prawdziwa?
I don't know exactly how the brain is put together.
Nie znam dokładnej budowy mózgu.
It's one of the great mysteries of science.
To jedna z największych tajemnic nauki.
Some people think that ordinary mechanics can explain the brain using transistors and circuits, but maybe that's not rich enough.
Zdaniem niektórych zwykła mechanika może wyjaśniać działanie mózgu na przykładzie tranzystorów i obwodów, ale może to nie wszystko.
Maybe quantum mechanics has a role to play.
Być może obecna jest także mechanika kwantowa.
I personally think that yes, quantum mechanics probably does have a role to play because of something called free will.
Osobiście uważam, że tak. Mechanika kwantowa odgrywa pewną rolę ze względu na wolną wolę.
What is free will?
Czym jest wolna wola?
Free will is the ability for us to do creative things on our own, without somebody telling us, without it being scripted ahead of time.
To zdolność do samodzielnej kreatywności, bez cudzych poleceń czy przygotowanego scenariusza.
We have free will, but a robot does not.
My mamy wolną wolę, ale roboty nie mają.
A robot is mechanical, deterministic.
Robot jest mechaniczny, deterministyczny.
Once you turn it on, it just does what it does, the same thing over and over and and over again.
Po włączeniu wykonuje ciągle to samo zadanie.
So artificial intelligence based on robots, okay, do not have free will.
Sztuczna inteligencja oparta na robotach nie ma wolnej woli.
We think we have free will.
Nam, ludziom, wydaje się, że mamy wolną wolę.
Now, do I really have free will? I don't know. I think I do.
Ale czy na pewno? Nie wiem. Chyba tak.
I think I am responsible for my actions, so that free will does exist, but I'm not sure.
Sądzę, że jestem odpowiedzialny za swoje działania, czyli wolna wola istnieje. Ale nie mam pewności.
So what is the missing ingredient?
Czego zatem brakuje?
Quantum mechanics.
Mechaniki kwantowej.
In other words, if my brain is digital, I have no free will.
Innymi słowy, jeżeli mam cyfrowy mózg, to nie mam wolnej woli.
I am a robot.
Jestem robotem.
With quantum mechanics, I have uncertainty.
Mechanika kwantowa daje niepewność, która pozwala na twórczość, myślenie, świadomość.
And uncertainty makes creativity, makes thinking, consciousness possible. So in other words, consciousness could be a byproduct of quantum mechanics.
Świadomość może być produktem ubocznym mechaniki kwantowej.
Parallel universes, you, you just said it, but I would like to talk uh, with you about dimensions.
Chciałbym teraz porozmawiać o wymiarach.
How many dimensions we have
Ile istnieje wymiarów?
When I was a child, I used to visit the Japanese tea garden in San Francisco, where there are fish swimming in a shallow pond.
W dzieciństwie chodziłem do japońskiego ogrodu herbacianego w San Francisco. Tam w płytkim stawie pływały ryby.
And then I imagined that there was a scientist fish in that pond.
Wyobrażam sobie, że w stawie mogłaby pływać uczona ryba.
The scientist fish would say, bah, humbug.
Mogłaby kiedyś stwierdzić: bzdura, poza stawem nie ma innego świata.
There's no world beyond the pond. The pond is the universe.
Staw jest wszechświatem.
We are the only beings in the pond because that's where life is possible.
Jesteśmy jedynymi istotami w stawie, ponieważ tylko tu możliwe jest życie.
There's nothing beyond the pond.
Poza stawem nie ma niczego.
And then I said to myself, if I reached out and grabbed the scientist fish, lifted the scientist fish into the third dimension, what would he see?
Gdybym wyciągnął z wody uczoną rybę, podniósł ją do trzeciego wymiaru, to co by ona zobaczyła?
He would see beings moving without fins, a new law of physics.
Zobaczyłaby istoty poruszające się bez płetw. Nowe prawo fizyki.
Beings moving and eating without the benefit of water technology, a new law of biology.
Istoty poruszające się i jedzące bez korzystania z technologii wodnej. Nowe prawo biologii.
And then I put the fish back in the pond.
A gdy odłożyłbym ją do stawu, co powiedziałaby ryba?
What would the fish say? The fish would say, my God, there's a whole universe, a universe beyond the second dimension, a universe in the third dimension with new laws of physics, new laws of biology.
Ryba powiedziałaby: o rany, istnieje cały wszechświat poza drugim wymiarem. Wszechświat w trzecim wymiarze z innymi prawami fizyki, biologii.
Well, today, I think that we
Sądzę, że dziś to my jesteśmy takimi rybami.
are the fishes.
are the fish. We spend all our time not just in two dimensions, but in three dimensions, <clears throat> thinking that that's all there is, that you can move forward, backward, left, right, up, down.
Spędziliśmy całe życie nie w dwóch, a w trzech wymiarach, myśląc, że to tyle. Że można poruszać się do przodu, do tyłu, w lewo, w prawo, w górę, w dół i nic więcej.
That's all there is. Well, today I think that we are the fish because if string theory is correct, and who knows for sure, if string theory is correct, there are eleven dimensions, eleven dimensions in hyperspace.
Myślę, że jesteśmy takimi rybami, bo jeżeli teoria strun jest poprawna, a nie wiemy tego na pewno, to istnieje jedenaście wymiarów w nadprzestrzeni.
There is a lot of scientists who believe that we have more than twenty uh, dimensions.
Wielu naukowców sądzi, że jest ponad dwadzieścia wymiarów.
Well, so far, uh, string theory is stable only in ten and eleven dimensions.
Dotychczas wiemy, że teoria strun jest stabilna tylko w dziesięciu i jedenastu wymiarach.
It's unstable in thirteen, fourteen, fifteen dimensions.
Jest niestabilna w trzynastu, czternastu, piętnastu wymiarach.
So it is the only theory known to science that selects out its own dimensionality.
To jedyna teoria naukowa, która decyduje o własnych wymiarach.
Newton's laws can exist in any dimension of space and time.
Prawa Newtona mogą istnieć w każdym wymiarze czasoprzestrzeni.
You can write Newton's laws in fifteen dimensions if you want, okay?
Można je zapisać nawet w piętnastu wymiarach.
Tak się jednak składa, że żyjemy w trzech.
But we happen to live in three. Why? We don't know.
Dlaczego? Nie wiadomo.
We just know that the laws of physics that we derived so far are in three dimensions because that's what we're familiar with.
Wiemy tylko, że prawa fizyki, które sformułowaliśmy do tej pory, obowiązują w trzech wymiarach, które znamy.
No particular reason for that.
Nie ma ku temu szczególnego powodu.
It's just that it's convenient to write equations in three dimensions.
Po prostu wygodnie pisze się równania w trzech wymiarach.
But string theory forces us to believe that the Big Bang was a bang that took place in eleven dimensions.
Teoria strun wymaga jednak, żebyśmy uwierzyli, że wielki wybuch nastąpił w jedenastu wymiarach.
It was not just an ordinary three-dimensional bang.
Nie był to zwykły trójwymiarowy wybuch, lecz jedenastowymiarowy.
It was a eleven-dimensional bang, and that our universe is a bubble.
A także, że nasz wszechświat jest bańką.
One bubble that came out of this bang that happened to be in three dimensions.
Jedną bańką powstałą po wybuchu, która akurat ma trzy wymiary.
Uh, thank you very much for your time in New York.
Dziękuję bardzo za rozmowę w Nowym Jorku.
Dzięki współpracy z serwisem siepomaga kropka p l możemy pomóc tym, którzy naprawdę tego potrzebują. Każda złotówka może zmienić kogoś życie. Zbiórka, którą tym razem wspieramy, znajduje się pod linkiem w opisie tego odcinka. Wspierajcie ją razem z nami.